Jest halo! Halo! Jest to transmisja na YouTube nasza. Dobra, sieba, sieba. Czekaj, bo kurwa, muszę zobaczyć, czy to widać. A ja mam wiedzieć, ja mam wiedzieć, kurwa, że to nas ten? Czekaj, e... twój kanał. O, jest! Jest kurwa, ogon wyśle ci. Twój kanał. A jak się A, mam Słyszycie? O jest, jest kurwa, ogon wyśle ci. <noise> A jak się nazywa? Słyszycie? E, musisz wpisać... Um... Czekaj. A Musisz wpisać... Czekaj. Musisz wpisać... Ej nie wiem stary. Czekaj. Wpisz Mateusz Piosik albo...

Nie. No piszcie, piszcie. Ale ja czemu? Masz na czy co? Nie no no co ty stary? A czekaj, nie, po prostu zamknij tę transmisję. Czemu zamknij? Hello.